Witam serdecznie w tym przepięknym plenerze boskości, natury, ducha świata albo wszechświata. I jak ktoś powiedział, jeśli dzisiaj rano jeszcze się obudziłeś, to znaczy, że Bóg wcale jeszcze z tobą nie skończył. Zagląda, przygląda się, puka w twoje okienko i mówi, wiesz, dobrze, dobrze spałeś? Miałeś dobre sny? Miałeś marzenia? No właśnie marzenia. To one tak naprawdę mają kształtować nasze życie. To jest to pierwsze pytanie, które zadaję kobietom, które przychodzą do mnie i mówią, że życie ich przestało mieć sens. I wtedy pytam, czy to życie przestało mieć sens? Czy może pogrzebałaś w sobie swoje własne marzenia, swoją tęsknotę duszy? To wszystko, co kiedy byłaś dzieckiem, było twoją inspiracją, było twoją radością, było motywacją, było tym światłem, które mówiło ci rośnij, rośnij, rośnij i spełniaj swoje marzenia. Ja sama jestem doskonałym przykładem e, kiedyś pogrzebanych marzeń. I zajęło mi to wiele czasu, żeby je w sobie na nowo odkryć, żeby pozwolić im się zazielenić raz jeszcze. Ale kiedy to się stało, to nie było granic. Mieszkałam w Sztokholmie, tak jak tu, na pięknej łące, wokół było jezioro i po drugiej stronie był las. I ten las mnie ciągnął, ten las do mnie przemawiał. I jedynym punktem odwołania był żółty dom. Jedyny dom, który stał po tej drugiej stronie jeziora.
I ja świadomie mówiłam sobie, ten żółty dom będzie kiedyś moim najbliższym sąsiadem. Proszę mi wierzyć albo nie, ale tak się stało. I kiedy idziemy za naszymi marzeniami, kiedy idziemy swoją drogą, tą drogą duszy, bo co są marzenia, jeśli nie podszeptami Boga, do czego przyszliśmy tutaj? Po co? Jaki jest nasz cel? I to są właśnie te marzenia, te potrzeby Boga, które, które przypominają nam o, o naszym celu, o, o drodze naszej duszy, o spełnieniu, o radości, o wewnętrznej, głębokiej łączności z sobą, z życiem, z wszechświatem. I właśnie te potrzeby duszy sprawiły, że, że ten dom miał być moim domem. Ten las miał być moim domem, moim lasem. Przychodzą do mnie wiewiórki, karmię cały rok lisy, mamy pełno wokół ptaków i nazywamy go sowim lasem. A że były niewidzialne ręce, które pomagają, to jest to, że w momencie, kiedy, kiedy składaliśmy już naszą ostatnią propozycję finansową, to zadzwonił do nas ten, który, który miał sprzedawać i mówi, wiesz, mówi, tam jest jeszcze ktoś, kto, kto chce kupić, daje więcej pieniędzy. Ja mówię, no trudno. Za parę minut mamy kolejny telefon i okazuje się, że ten, który chciał to kupić, który miał możliwości, żeby zapłacić więcej, mówi, wiesz, tak wygląda, że ty to miejsce bardzo lubisz. Mówi, chcesz je kupić? Ja mówię, tak. A, to ja, mówię, zostawię. I tak się stało, że z tym panem, który tutaj siedzi, zrealizowałam swoje własne marzenia. Zrealizowałam z nim też inne marzenia, bo kiedy po, po moim głębokim wewnętrznym procesie, który trwał bardzo wiele lat, zamarzyłam albo postanowiłam w sobie, że e, potrzebuję, potrzebuję partnera na, na życie, na spełnienie duszy, na to głębokie zrozumienie, które jest ponad wszystko, które nie tylko łączy ciała, ale przede wszystkim łączy duszę.
I takie marzenie wysłałam do wszechświata. Napisałam list do jednego z, z wielkich przewodników duchowych żyjących obecnie, już teraz nie, na ziemi. Nie spodziewałam się takiej reakcji, kiedy dosłownie dwa tygodnie później ten człowiek stanął na mojej drodze. I jesteśmy szczęśliwą parą, szczęśliwym małżeństwem w naszym lesie od dwudziestu dwóch lat. A więc spełniajcie swoje marzenia, bo spełniając swoje marzenia uzdrawiamy siebie, a uzdrawiając siebie uzdrawiamy też innych. Nigdy nie możemy zmienić kogoś drugiego. To zmieniając siebie możemy, zmieniamy wokół swoje otoczenie. A kiedy jesteśmy szczęśliwi, to ludzie wokół nas też są szczęśliwi. Kiedy jesteśmy optymistyczni, ludzie wokół nas są optymistyczni. Kiedy jesteśmy, kiedy wierzymy, że ta siła wszechświata jest silniejsza niż wszystkie negatywy, które jakby objawiają się wokół, to możemy wziąć ich za rękę i na ciemnych ulicach rozpalać światła nadziei. I to o to chodzi, ale tylko spełniając swoje marzenia. Ja kiedy przedwczoraj przyleciałam do Wrocławia, mojego rodzinnego miasta, spotkałam kogoś bardzo mi bliskiego, młodą kobietę, która dwadzieścia dwa lata temu marzyła, żeby zostać psychologiem. Bardzo. Ona mówiła, ja chcę być taka jak ty, ja mam być taka jak ty, ja czuję to całą sobą. Niestety środowisko rodzinne zmusiło ją do innej drogi. Wybrała inną drogę albo została zmuszona do tego wyboru i zdawałoby się, że osiągnęła ogromną karierę. A teraz jest na środkach przeciwdepresyjnych, bardzo głębokich, bardzo silnych. Kiedy ją objęłam, ja mówię, zacznij od nowa, chcesz być psychologiem. Tak. I rozpłakała się w moich ramionach. Nie da się nas samych oszukać. Nie możemy się nas samych oszukiwać. Musimy iść w zgodzie z tym, do czego przyszliśmy tutaj na ziemię. Nasza dusza tego nie pamięta, ale przychodząc na ziemię, wybierając sobie rodziców, wybierając środowisko, do którego mamy przyjść, wybieramy też nasz cel na to życie. Na to, byśmy mogli wzrastać i wzrastać w miłości, w niczym innym. Żadne inne dyplomy, tak jak kiedyś powiedziałam, ja też mam doktoraty, mam dyplomy studiów polskich, szwedzkich. To nie tędy, to nie tu.
Zdobywamy dyplomy szczęścia, zdobywamy dyplomy miłości i tej wielkiej pokory wobec życia, o której tak dużo mówiłam wczoraj. I na tej, i tylko wyłącznie na tej drodze możemy się realizować, możemy być prawdziwi i wtedy ludzie czują, że my jesteśmy prawdziwi, że my mówimy od serca. Jest tak dużo chaosu, tak dużo krzyku wokół. Uff. Nie słyszymy siebie, nie komunikujemy się, nie słyszymy tych najważniejszych sygnałów nas samych, tych podszeptów Boga, które mówią: wybierz to, a nie tamto. Pójdź tam, a nie gdzie indziej. Nie zauważamy książki, która nagle spada nam prosto pod nasze nogi. To są te sygnały, to są te, to są te znaki, które świadczą, że, że cały czas jesteśmy naprowadzani, że nigdy w zasadzie nie, nie zeszliśmy z drogi, bo za każdym razem są te czerwone światła, które mówią stop i to zielone, które się zapala. Ale trzeba być uważnym. Czasami trzeba być wyciszonym. Czasami trzeba być całkowicie wyciszonym i zdać się tylko na tą boskość w nas, na to światło w nas, na to wewnętrzne prowadzenie, które nie zna chaosu i które przez chaos niczego nam nie powie. Będziemy tylko bardziej chaotyczni, będziemy tylko bardziej zagubieni. A kiedy mamy negatywne myśli, kiedy gubimy się w tym chaosie, to nasze uczucia nie mogą być pozytywne, bo to wszystko idzie w parze z sobą. Jest tak zwane prawo przyciągania, prawo atrakcyjności, które mówi, to co wysyłamy na zewnątrz, to też przyciągamy do siebie. Im więcej negatywnych myśli wysyłamy, tym więcej negatywnych rzeczy wydarza się w naszym życiu. I jest powiedzenie, które pamiętam jeszcze, nieszczęścia chodzą parami. To nie nieszczęścia chodzą parami. To my te nieszczęścia i te pary przywołujemy naszymi myślami, bo najczęściej skupiamy się na tym, co jest negatywne, co nam się nie udało, co było, nazywamy to porażką, a to jest tylko życiowa lekcja. To jest jeszcze ten kolejny szlif na Na tym diamencie, którym jesteśmy, ale który trzeba wyszlifować, żeby pokazało się całe jego piękne światło. I jak Winston Churchill powiedział, to my sami kreujemy swój wszechświat. Jeśli się zastanowimy, że dziennie myślimy około sześćdziesięciu tysięcy myśli, sześćdziesiąt tysięcy myśli, a każda myśl ma, siła, ma siłę bomby atomowej, to wyobrażacie sobie, możemy naprawdę albo zniszczyć, albo odbudować świat. Świadomie, swoimi myślami. I ten okres pandemii tak doskonale pokazał, że nie wchodząc w to negatywne, możemy dalej nieść światło, możemy dalej podnosić swoją własną wibrację i wibrację tych, którzy nam zostali. To był taki wielki sprawdzian ludzkości, bo to była wielka lekcja tego, kim my naprawdę jesteśmy i co jest dla nas ważne. I zamiast skupiać się na tych negatywnych stronach tego, co się nam wydarza, tej wielkiej transformacji, już jesteśmy na przejściu, już te, już, już, już te wszystkie strachy nic, nic więcej nie mogą zrobić. To jest ten, to jest ten ostatni pasaż, przez który musimy przejść. I możemy tylko przejść, będąc świadomi doboru własnych myśli, doboru własnych emocji, a myśli kierują też emocje, i doboru tego, co z tym zrobimy. Jeśli mamy bogactwo i nie bardzo wiemy, co mamy z tym zrobić, to ono się nigdy nie pomnoży. Natomiast jeśli mamy bogactwo i rozdamy go wokół, tylko wtedy, poprzez wdzięczność ludzkich serc, poprzez to normalne kochanie, poprzez bratni uścisk albo uśmiech, który powie: nie przejmuj się, będzie dobrze. Wtedy pomnażamy bogactwo i tego bogactwa nikt nie jest nam w stanie odebrać. Tego bogactwa nikt nie jest nam w stanie zamknąć w, i i uczynić nas biednymi, bo to jest inne bogactwo. To jest bogactwo serca, to jest bogactwo duszy i to jest bogactwo życia, z którego na końcu będziemy rozliczani. Ja w momencie przestąpienia progu transformacji, bo śmierci nie ma, właśnie z tego bogactwa byłam rozliczana. Nie jak zdawałam maturę, jak mi poszły wspaniałe moje egzaminy, co zrobiłam na mojej karierze, w mojej karierze zawodowej, tylko co zrobiłam, jak habilitowałam moje własne serce, jak habilitowałam moje własne uczucia, jakie miałam relacje z ludźmi. Nic więcej nie jest ważne. I zapewniam was, że to właśnie tak wygląda, bo tylko z tego na końcu będziemy rozliczani. I ważne jest, żeby uwierzyć, że nawet to, co nazywamy błędami, a nie daj Boże grzechami, bo to jeszcze funkcjonuje bardzo wiele w naszej, w tej, w tej, w tej naszej wmówionej nam pojęciu religii czy Boga, grzechów nie ma. Wszystko jest lekcją. I chodzi o to, żeby nie obarczać siebie, nie obwiniać siebie. Im bardziej czujemy się wolni, im bardziej czujemy się kochani, tym więcej możemy z tego dać. A zgarbieni w sobie, przytłoczeni poczuciem jakichś win, grzechów, nie możemy się otworzyć. Nie możemy pozwolić naszemu sercu śpiewać, a naszej duszy realizować to przesłanie, na które przyszliśmy, po co przyszliśmy. A przyszliśmy po to, żeby zrealizować to powołanie duszy, na które się zgodziliśmy, żeby przyjść, które ma być naszym, naszym sprawdzianem miłości, bo to o to chodzi. I krokiem w rozwoju duszy, by jeszcze więcej kochała. I to manifestuje się właśnie jako nasze marzenia. To te podszepty Boga, które ciągle przypominają. Pamiętasz, to to chciałeś robić, to na to przyszedłeś na ziemię, to to uszczęśliwiało ciebie jako dziecko, to to napawało cię radością. To dlatego, że właśnie to, a nie inne hobby tak lubisz, ale nie dajesz mu miejsca w twoim codziennym życiu, sprawia, że całą noc je możesz robić.
A potem jeszcze iść do pracy i zajmować się dziećmi. Ale o to chodzi, żeby, żeby to hobby stało się naszą drogą, żeby stało się naszym zawodem, żeby stało się naszym powołaniem, powołaniem życia. Ja nie lubię określenia zawodu. Miałam w życiu tak wiele zawodów i do żadnego z nich nie umiem się, nie umiem się dostosować, bo to były moje próby, to były moje szanse i albo świadomie musiałam je zostawić, bo czułam, że to nie tędy była moja droga, ale dostałam bogactwo doświadczenia i ono mnie też wzbogaciło. Dlatego nawet szukając marzeń, czy podążając za marzeniami, niczego w życiu nie przekreślajmy. Żadnego doświadczenia, nawet tego najbardziej bolesnego, tego, za które może się wstydzimy. Nie ma wstydu. W spotkaniu z Bogiem nie ma wstydu. Oni czekają na nas z podziwem. To oni z czcią i z pokorą gratulują nam, bo codzienność nie jest łatwa, bo codzienność nie jest lekka, a być człowiekiem tak często znaczy wątpić. I w tym zwątpieniu odszukiwać to, co jest na nowo prawdziwe, co nas może doprowadzić z powrotem do nas samych i otworzyć serce drugiego człowieka i serce boskości. I nie zapominajmy, że to, co wysyłamy, te wibracje, które rozsyłamy z siebie, przyciągają do nas tych ludzi i te zdarzenia, które na nas czekają. Ja wibrując chaosem nigdy nie przyciągnę spokojnego człowieka, ani spokojny człowiek w tym wielkim chaosie nie znajdzie tej bratniej duszy dla siebie. Wsłuchujmy się, wsłuchujmy się głęboko i dajmy szansę każdego dnia, by zapytać Boga, by zapytać Jezusa czy aniołów. Każdy z nas ma inną formę tej boskości, tego prowadzenia w sobie. Pokaż mi drogę, pokaż, powiedz mi, podszepnij mi, czy tędy, czy tamtędy. I co jest najważniejsze? Wskazuj mi. I tak się dzieje, bo w momencie, kiedy pytamy, dostajemy odpowiedzi.
I jeśli nauczymy się te odpowiedzi odczytywać, to wszystko stanie się dużo łatwiejsze. To wszystko stanie się bardziej realne i bardziej prawdziwe. Będziemy żyć w tym świecie chaosu i będziemy tymi latarniami, które świecą i do których przychodzą ci zbłąkani ludzie. Tak jak mówią o latarni morskiej, że nawet najbardziej zbłąkany statek, widząc latarnię morską, trafi z powrotem do portu. My też zbliżamy się do portu. Każdy z nas wraca do tego portu, z którego przyszliśmy. I im więcej zdążymy pokochać, i im więcej zdążymy zadowolić naszą duszę, tym, tym łatwiej będzie nie tylko nam, ale ludziom wokół nas uwierzyć w siebie samych, uwierzyć w swoje własne światło, uwierzyć w swoje własne powołanie, w swoje własne przekonanie. I to wtedy świat stanie się łatwiejszy. To wtedy rozpromienieje się jasność i zapanuje to, o czym zapanuje ta era, o której tak wiele mówimy, spodziewając się, że ktoś inny nam ją da. To my jesteśmy tym powrotem światła. To my jesteśmy tym, tym po- powrotem Chrystusowej świadomości. To my jesteśmy tą drogą, prawdą i życiem, bo my jesteśmy twórcami. Nawet w Biblii, która w tak wielu przypadkach jest prze, przetransformowana i skierowana tylko na, na te kościelne prawdy, nawet tam mówimy, że Bóg stworzył nas na obraz i podobieństwo swoje. Jesteśmy kreatorami, jesteśmy twórcami tak jak On. I wykorzystajmy, wykorzystajmy każdą szansę, każdą jedną myśl, pamiętając, że sześćdziesiąt tysięcy myśli to jest ogromne bogactwo. Uczyńmy to naszym bogactwem, świadomym, świadomie je wykorzystując. I tak jak mówię, jeśli jeszcze dziś się obudziliśmy, to znaczy, że Bóg z nami nie skończył i daje nam nową szansę.
Żeby, żeby tworzyć, żeby kochać, żeby współczuć, żeby współodczuwać, a przede wszystkim, żeby się cieszyć i dziękować. Ja też dziękuję bardzo. Tu mam jeszcze kilka egzemplarzy mojej książki, którą napisałam po mojej wędrówce, trzydziestoczterodniowej wędrówce do Santiago de Compostela. Ale to nie jest tylko relacja z pielgrzymej drogi. To jest relacja pielgrzymki duszy, która każdego dnia ma nową szansę, żeby zacząć od nowa. I jeśli ktoś jest zainteresowany, to można ze mną i porozmawiać. I jeśli ktoś jest zainteresowany książką, proszę bardzo. A ja dziękuję serdecznie i życzę spełnienia marzeń. Życzę tego piękna, odkrywania tego swojego piękna, którym jesteśmy, tej swojej prawdy, której nikt nie ma prawa nam odebrać, bo dostaliśmy ją od Boga i tylko dla nas. I to jest to, co jest tylko i wyłącznie nasze. I nikt nie ma prawa tego manipulować. I nikt nie ma prawa wchodzić w nasze życie i mówić nam zrób tak, a nie inaczej. My wiemy i dusza, jeśli wejdzie w siebie, to naprawdę pamięta. Pięknej życiowej drogi do spełnienia marzeń życzę każdemu i odkrywajcie swoje marzenia na nowo. Dziękuję.